Dzień dobry, moje drogie bliźnięta. Zobaczmy, jakie energie pokażą się dla Was na miesiąc kwiecień. Jakie tutaj potencjały, możliwości. Bliźnięta, kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty. To, co najważniejsze będzie dla Was w kwietniu. I Wy, kochani, jak, jak Wy odbierzecie mm, otoczenie, to co się dzieje, jak to na Was wpłynie, Wasze myśli, uczucia, zamiary. Wy, po prostu Wy. Mhm. No i tak, i mamy, kochani, jakąś blokadę. Yy, mamy tutaj energię jakiegoś zatrzymania. Dobra, jeszcze, jeszcze zobaczę, wylosuję kartę z wyroczni. Ok, jedna wystrzeliła, więc będziecie mieli dwie, zaraz ją podniosę. Widać, też jest ważna. Ok, tutaj będziecie mieli. Moi drodzy, w trójce buław w odwrocie to jest taka energia, gdzie coś może Wam się przesuwać, gdzie coś może się opóźniać, gdzie mogą być jakieś przeszkody, blokady. Coś się może nie zakończyć w terminie, w takim, w jakim oczekiwaliście. Być może też czekacie na coś, na coś nowego, że coś się rozwinie, że coś już ruszy. No, w tej odwróconej trójce buław, tak jak mówię, to jest pewnego rodzaju przeszkoda, ale ta przeszkoda nie musi wynikać z otoczenia, nie musi ta energia płynąć z zewnątrz. Tutaj pora, znaczy trzeba zastanowić się, czy to nie jest od Was, czy Wy się nie boicie iść w nowe, czy Wy się nie boicie zaryzykować, zostawić czegoś za sobą, czegoś, co już Wam nie służy. Tak, bo zobaczcie, Wy też jesteście w odwróconej swojej energii odwróconej, bo Królowa Mieczy to jest Wasza energia. Czyli jest tu jakiś dysonans, jest tu jakiś konflikt, jest tu niezgoda na coś, tak? Mm, tak jakby, tak jakbyście stracili chęci, jakiś plan, jakiś cel w swoim życiu, jakby coś wam się tutaj rozjeżdżało. Hmm? Zaraz doprecyzuję jeszcze. Brak tutaj skupienia, taki jakby chaos się zakradł w wasze życie.
O co chodzi z tą odwróconą? Tak. No właśnie, jest tu blokada, bo zobaczcie, tutaj coś, coś, coś woła, jakieś nowe życie, jakieś nowe pomysły, coś, coś być może chce wrócić, coś chce zaistnieć, coś, um, coś chce, żebyście wy wskrzes-, wskrzesili, nie? Oczywiście w przenośni. A tu jest opór z waszej strony na to, co przychodzi. Tak, czwórka buław. Być może są to sprawy rodzinne, być może jest to kwestia jakichś nieruchomości, relacji. Drogie bliźnięta, ewidentnie coś tu trzeba zweryfikować, coś tu trzeba jeszcze raz przemyśleć, przeanalizować. Tak? Ym, jakieś, być może, bo mamy sąd ostateczny, czyli jaka, jakieś sytuacje mogą wpłynąć na wasze, na wasze y, plany, na wasze życie. I teraz być może to są jakieś sprawy rodzinne, być może, tak jak mówię, są jakieś opóźnienia. Ważne, żebyście wy się nie zniechęcali, tak? Bo to, mm, bo, bo wszystko, co staje na naszej drodze, to nas właśnie sprawdza, to nas testuje. To są te nasze lekcje, dzięki którym my wzrastamy i dzięki którym my się stajemy silniejsi. I tylko nasza reakcja, co my z tym zrobimy, yy, definiuje jak gdyby to, co dalej się z tą sytuacją zadzieje. Czyli jeżeli ty się poddasz, ty odpuścisz, ty powiesz, a zostanę sobie w tej swojej strefie komfortu, no to wiadomo, że nic do ciebie nowego nie przyjdzie, tak? Że to odejdzie. Nawet jak coś przyjdzie, to to odejdzie, bo nie zostanie podjęte działanie. Więc tak jak mówię, mm, nawet jeśli są jakieś przeszkody, tutaj trzeba coś zweryfikować i ruszać dalej do przodu, nie zniechęcać się. Ok, zobaczmy, co tam się dalej pokaże. No właśnie, z czym przyjdzie Wam się zmierzyć, drogie bliźnięta? Z czym przyjdzie Wam się zmierzyć? Z czym przyjdzie się bliźniakom zmierzyć w kwietniu? No właśnie, zwierzę. Co jest możliwe do osiągnięcia? Czwórka buław, ta, która się tutaj powtarza. Czego nie dostrzegasz, drogi bliźniaku? Co robić?
Pozytywna niespodzianka. Co cię ucieszy? Mhm. I yy, wynik. Ok. No i właśnie, drogi bliźniaku, przyjdzie ci się zmierzyć ze zmianą. Z czymś, czego się prawdopodobnie nie spodziewasz, z czymś, yy, co, co, czego nie miałeś w grafiku, w planach, tak? Czego nawet nie brałeś pod uwagę, a to jest, a to przyjdzie, a to się pojawi. I pytanie, jak ty na to zareagujesz. Ale skoro pojawia się wieża, to znaczy, że, mm, że ona ci pomaga, bo, bo chyba prędzej, żeby coś się zepsuło na początkowym etapie, niż na przykład yy, w końcowym miałoby się zawalić i runąć, nie? Bo, bo czegoś tam nie dopatrzyłeś, albo czegoś właśnie nie wziąłeś pod uwagę, yy, albo z czystej jakiej, jakiejś tam przekory, czy też yy, uporu, oporu yy, brnąłeś tam w coś, pomimo że gdzieś tam podświadomie yy, mogłeś czuć lub będziesz czuł, że, yy, że, że no nie, że trzeba coś zmienić, więc ta wieża mm, jest potrzebna, warto ją zaakceptować. Wiadomo, że to nie będzie łatwe, nie? Bo, bo, bo jak nam coś nie idzie, coś, coś nam się wali, coś, coś krzyżuje nasze plany, no to no, no mamy takie emocje zniechęcenia, jest nam trudno, chcemy odpuścić, mamy tam jakiś chaos wewnętrzny, gniew i tak dalej. Natomiast zobacz, mamy tutaj, co jest możliwe do osiągnięcia, czyli sukces, szczęście, zadowolenie, spełnienie, tak? Obfitość. I to może dla niektórych dotyczyć kwestii rodzinnych, czyli stricte kwestii nieruchomości również, tak? Mm. Więc, więc tak jak mówię, warto, bo tu jest tylko jak gdyby potrzeba przyjęcia tego ze spokojem, yy, przepraszam, zweryfikowania planów, tak? I znalezienia tego, tego złotego środka. Bo tutaj masz, co masz robić, masz, masz kartę y, harmonii, umiarkowania. Czyli spokój, zatrzymaj się na chwilę, pomyśl, bo rozwiązanie jest, tak? Ono jest. Tylko trzeba się wyciszyć. Być może trzeba poprosić górę, wszechświat o, o wskazówkę, o pomoc, o prowadzenie. Dobra, zobaczmy sobie, nie ta talia, zobaczmy sobie te dwie pierwsze karty. O co chodzi z tą wieżą? To też może być yy, to nagłe wydarzenie i tutaj mamy kwestię rodziny i tutaj mamy cesarzową, co cię ucieszy, nie? Że na początku to może być taki, wiecie, Bardzo taka, tak, taka wiadomość lub zdarzenie, które nas w przenośni sparaliżuje, ale potem my możemy się cieszyć. I tutaj mamy cesarzową. To może być ciąża. Twoja ciąża lub, lub kogoś w twojej rodzinie, tak? Że, że syn przyjdzie i powie, zostaniesz babcią, dziadkiem albo córka. Mm. Więc, więc to też może być wiadomość dla kogoś. Dobra, zobaczmy, o co chodzi. Mak. Mhm. Nie, coś się, coś tak jak mówię, coś na początku może nie zgrzytać, ale dlatego, że być może obrałeś zbyt yy, zły kierunek i wszechświat po prostu chce cię nakierować na, na właściwe tory, tak? Albo z drugiej strony coś się wali, bo coś nowego chce ujrzeć światło dzienne, a ty kurczowo trzymasz się czegoś starego. O co chodzi z tą czwórką buław? Tak, czyli tutaj mamy wydarzenie rodzinne, zobaczcie. Mamy tutaj ślub, zaręczyny, mamy tutaj yy, również takie instytucje yy, wysokiej rangi, kwestie też yy, szkół, ale to tutaj już mamy jakieś doktoraty, studia i tak dalej. Więc tutaj możesz dobrze zdać egzamin, yy, możesz yy, nauczać, możesz dostać się na jakąś uczelnię, nie wiem, zrobić doktorat, magistra, ale również jakieś ważne wydarzenie rodzinne, tak? Więc tutaj jak najbardziej bardzo, bardzo taka pozytywna, pozytywna energia. Czego nie dostrzegasz? Trójka monet. Po pierwsze, drogi bliźniaku, być może trzeba przyjrzeć się swojemu zdrowiu, zrobić jakieś badania, tak? No w trójce monet to mamy tutaj te takie podstawowe, nie? Że warto tutaj zwrócić na to uwagę. Natomiast być może nie dostrzegasz tego, że warto wejść w, w, w jakiś projekt, że warto współpracować z ludźmi, że warto tutaj um, właśnie zacząć jakąś naukę, bo masz tutaj jakieś predyspozycje do tego. No, szczególnie jeśli chodzi o tego maga. Mag ma wiele talentów, a ty być może albo nie masz odwagi, albo y, uciekasz od tego, nie wierzysz być może też w siebie. Tak, że, że tutaj, y, zobacz, coś trzeba puścić wolno, jakąś, jakąś przeszłość trzeba przetransformować, zweryfikować jakieś błędy z przeszłości, zweryfikować, to co powiedziałam na początku, jakieś plany, ale nie na zasadzie, że ty zweryfikujesz i odpuścisz. Nie, zweryfikuj i idziesz dalej do przodu.
Na takiej zasadzie. Co dobrego, co miłego. To już ta cesarzowa, co powiedziałam, że może tu być macierzyństwo, ale to jest ogromna kreatywność. To jest budowanie cesarstwa, komfortu, stabilizacji. To jest cesarzowa. W cesarzowej zawarte są wszystkie królowe. Królowa kielichów, buław, monet, mieczy. To jest kwintesencja wiedzy, mądrości, obfitości, tak? Płodności, kreatywności. Więc ty możesz osiągnąć w tym kwietniu taki spokój, spokój poprzez właśnie bezpieczeństwo, zabezpieczenia wszelkiego rodzaju, materialne, rodzinne i tak dalej, czyli przepiękna energia. Też być może trzeba dogadać się z jakąś kobietą lub ta kobieta tutaj przyjdzie i to też będzie takie budujące dla ciebie. No i wieża, tak? Czyli ty zbudujesz, patrz, wieża, budowanie, ty masz możliwość w kwietniu zbudowania tego cesarstwa. I zobacz, powtarza się wieża, więc ty się jej nie bój, bo ona się pojawia na pozycji co dobrego, czyli to będzie dla ciebie dobre. Przyjmij to, otwórz się na to, pozwól jej zadziałać. Ok. I na wyniku mamy piątkę buław, czyli potrzeba zmiany, potrzeba zawalczenia, być może o siebie, być może o coś, na czym ci zależy. Tu trzeba się porozpychać trochę łokciami, nie? Zawalczyć o tą czwórkę buław, zawalczyć o to szczęście. Um, tak, też na pewno nie, nie zniechęcać się, nie, nie, nie odpuszczać, nie rezygnować. Piąt, zobaczcie, dwie piątki, tutaj aż krzyczy, tutaj aż krzyczy, żeby pójść do przodu, żeby y, zrobić krok y, w przyszłość, tak? Bo jest tu jakaś część was, która siedzi w przeszłości i coś analizuje i z czymś się nie zgadza i jest taki bunt wewnętrzny i jest ta walka. Dobrze, że jest, ale zrób to konstruktywnie, a nie na zasadzie, że ty to w sobie tylko tłumisz, a nic, nic nie, nic nie działasz. Tak? Więc tutaj wy, jest wymagane twoje zaangażowanie, drogi bliźniaku, twoje nastawienie do podjęcia tej walki, do podjęcia tego ryzyka, do zawalczenia o swoje szczęście tak naprawdę. Okej, zobaczmy, co tutaj ta wypadła. Ta była pierwsza. Pomyślność. Zaproś magię do siebie. Tu masz to pokazane. Z czym przyjdzie ci się zmierzyć. I masz maga.
Tak? I być może to przyjęcie tej magii do siebie zburzy jakiś twój światopogląd, być może zburzy twoje poukładane dotąd życie, jakieś plany, ale to jest pozytywne dla ciebie. I druga karta, zmysłowość. Wyraź swoją zmysłowość. Cesarzowa jest mega, mega zmysłową kobietą. Także drogi bliźniaku, powiem tak, czytanie jest mega transformujące, bo tak naprawdę to, w którą stronę to pójdzie, zależy od ciebie. Pięknego miesiąca. Pozdrawiam ciepło.